Włochy. Tego kraju chyba nikomu reklamować nie trzeba, bo wystarczającym dowodem na jego atrakcyjność są tłumy turystów ściągających tutaj z całego świata rokrocznie. Natomiast czy myśleliście kiedyś o tym, że można by tutaj kupić dom, a konkretnie na południu Włoch, bo właśnie tutaj ceny nieruchomości są zaskakująco niskie. Zaczynają się od pułapu poniżej 5000 euro, za 10 tysięcy to już jest w czym wybierać, przebierać, a za 15 tysięcy to dostaniecie dom z widokiem na morze. Oczywiście do remontu wszystko. Natomiast za 30 tysięcy, jeśli dysponujecie taką kwotą, możecie mieć nawet domek już umeblowany, nie do remontu, po prostu wejść i mieszkać. Brzmi atrakcyjnie? No, nas to skusiło, po prostu nie mogliśmy się oprzeć, żeby nie przyjechać tutaj i nie obejrzeć paru z propozycji, które znaleźliśmy na różnych stronach internetowych z nieruchomościami. Oczywiście dla tych, co nas nie znają, wyjaśnię, że głównie nagrywamy z Bułgarii filmy, natomiast te Włochy to jest taki nasz zakręt życiowy w przypływie <laughs> braku rozsądku popełniony. Jeszcze zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy rzeczywiście coś kupimy, czy nie, ale przynajmniej Wam pokażemy, jak wyglądają takie domy. Oczywiście rodzi się pytanie, czy warto zainwestować pieniądze w taką nieruchomość. Moim zdaniem chyba tak, bo widzieliśmy na przykładzie Bułgarii, że w ciągu paru ostatnich lat ceny nieruchomości z tego bardzo niskiego, śmiesznego wręcz poziomu, paru tysięcy euro za dom, poszybowały w górę. I to nie dlatego, że Bułgaria stała się jakoś dużo bardziej zaludnionym krajem, ani infrastruktura nie zmieniła się jakoś bardzo. Trochę sytuacja geopolityczna na pewno na to wpłynęła, ale myślę, że coś podobnego stanie się też we Włoszech, ponieważ jest to kraj bardzo atrakcyjny turystycznie i kupno takiej nieruchomości może się opłacać nawet tylko pod kątem wynajmu jej właśnie turystom, ponieważ ceny takiego najmu są naprawdę wysokie w sezonie szczególnie i dlatego to może się opłacić. No to jedziemy za panem, on nam pokaże drogę, bo ta miejscowość jest położona oczywiście w górach, 6 km od wybrzeża. Ale trzeba przyznać, że to jest pięknie.
Niezależnie od tego, na jakiej wysokości, czy nad samym morzem, czy wyżej, ciągle jest uroczo, wszystko jest zadbane. Piękna jest ta część Włoch.
To jest zapewne to miasteczko, które widzicie tam na skale, na zboczu góry. Cudne są te miasteczka.
I jest jak najbardziej ożywione, normalne miasteczko, w którym jest służba zdrowia, jest szkoła, przedszkole i wiele, wiele takich innych, czyli nie tak jak gdzieniegdzie, gdzie już wszystko praktycznie się pozamykało, no bo ilość mieszkańców tam do 15 zmalała.
Jaki most!
Malowniczo jest po drodze. Wiadomo, że kiedyś budowano te miasteczka w takiej odległości i na takich zboczach dla większego bezpieczeństwa i większej obronności. Ale no, ma to swój urok, bo widoki stamtąd są też piękne.
Eunika, odwróć kamerę. Ej.
A czyli tutaj parkujemy i resztę już pieszo musimy pokonać.
Tak już błądzimy od jakiegoś czasu tymi uliczkami. Samochód zostawiliśmy dużo, dużo dalej i po prostu nie ma tutaj dojazdów samochodem. Miasto było budowane w czasach, kiedy oczywiście samochodów nie było w planach. Więc jakby tutaj komuś zabrakło czegoś <laughs> ze sklepu, to ma wesoło. Wow, bella vista.
Bella vista.
Jaki widok!
O wow.
O ja cię.
Ej.
To ja się zastanowię.
O ja nie mogę. Słuchajcie, tu nie ma część miasteczka. O jaka tam jest kopuła.
To ja mogę wędrować po tych labiryntach.
Jest cudnie. Patrzcie. No i oczywiście jest widok na morze.
Ej, ale genialnie.
Ripostiglio? Ripostiglio?
A taki schowek, kącik taki.
Aha.
Zajrzyj sobie.
Okej.
Ok.
Nie Filipie, nie naszy. Okej, dobra.
Camera.
Aha.
Pokój. <coughs>
Bagno.
Mhm. Aha, tu jest jeden pokój. No to jest wszystko gotowe, normalnie wejść i mieszkać, nie?
Tak, to nie jest do remontu. No,
No.
Camera.
troszkę tak.
Sì, un po' Pittura.
Si.
Całkiem elegancko. Aha, jeszcze jeden pokój.
Czyli dwa pokoje i salonik na dole.
Aha. No to spoko. A, jeszcze góra.
Ok.
Aha, i tutaj jeszcze jest
Cucina.
A, to jest kuchnia.
kuchnia jest.
Aha, to jest tylko kuchnia.
Cucina.
O.
E qui già predisposto impianto di riscaldamento tramite camino o tramite caldaia.
Aha.
Czy jest tutaj ogrzewanie zrobione, połączone z kominkiem?
Tak, tylko grzejników nie ma.
Jeszcze jakieś mandarynki tutaj sobie rosną na podwórku. Idziemy obejrzeć drugi domek i trzeci, albo nawet i czwarty.
Widok z wejścia.
Guarda un po'.
Aha. Okej.
Że to są oddzielne apartamenty.
Cucina.
Aha. <laughs> Przygotowanie już na sezon grzewczy. Tu coś, no nazwijmy to kuchnią.
Ok.
Tu coś ala łazienka. Aha.
Tak, dobrze właśnie.
Tak.
Living.
Grzewanko puste.
Camera, bagno.
Mhm.
Okej. Mhm. No tak.
20. 20.
I to jest, moi drodzy, za 20 tysięcy euro. Z widokiem cudownym. Ta krata akurat niestety nie pozwala dostrzec, ale z zewnątrz chyba, no może o, w ten sposób.
Gdzie jest schodek? Patrz, gdzie jest schodek.
Aha. No już tutaj nówki, płyteczki.
Małe okienka robili.
No widok jest ten sam. Wspaniały. Przez okieneczko.
Vai, vai. Ok.
Cucina.
Cucina, WC.
Aha, tu jest stworzone już pod kuchnię. Aha, i widok wiadomo jaki.
Ok? Vieni, faccio vedere sopra.
Nie wiem, co pan chce powiedzieć. Tak naprawdę taki sam układ.
O.
Sypialnia, kuchnia i taki salonik, do którego wchodzisz z dworu.
Mhm.
No tylko te tarasy są lepsze.
Tak, tarasy i ten widoczek.
A quando?
Questo pure.
A, gradino.
Con questo.
Aha.
Questo.
O, super.
A, i ten ogródek jest też.
Tak, do tego mieszkania i teraz, no to...
No to taki ogródek jeszcze mogę kosić.
No to ten taras to tak.
Terrazzo.
Mandaryneczki i... Aha.
Taras to tak. No to rozumiem, dlaczego cena jest taka jak za tamten dom.
Tak, jednak taras z takim widokiem. Sąsiedztwo jest dopiero tam, no i
Sì, sì, sì.
ten ogródek. Cudowny.
Questo pezzo qui.
Aha, tylko to, okej.
Czyli tylko tutaj ten dom.
Questo.
I w tym samym obiekcie wchodzimy do trzeciego mieszkania.
I tu jest kuchenka.
To chyba będzie droższe.
Già, tutto ok.
Myślę, że może być też za 25.
Ok.
Bo tamto ma taką cenę, chociaż jest w podobnym stanie, jest ciutko mniejsze, bo ma ten ogródek i te przybojówki.
Może być. Tak.
Mhm.
Super.
Pralkę.
Okej.
Luce tutto qui.
Super. I tutaj jest kabinka prysznicowa.
Może zobaczyć sobie, że ktoś tutaj mieszka,
Che ne cazzo?
Tak.
dzieci i wnuków.
Arrivo.
No i to, co najpiękniejsze, oczywiście,
Da poco scendo che hai finito.
ten widok. Przedostatnie. Din, din.
Ale sobie słodki, hop.
Tak, to jest do grubszego remontu. Ktoś już coś tutaj próbował robić. Aha. Oho, <laughs> sekunda. I jeszcze jedno pięterko. Idę na górę.
9. Ok.
Słuchajcie, to jest chyba za 9000 euro. Ja wiem, że to taki stryszek trochę. Kupujemy to. <laughs>
Znaczy, jak staniesz na palcach, to widzisz morze.
Ej, jaki fajny, klimatyczny.
Tu tak zabudową.
Ale czekaj, a na tym jak się stanie, to widać może?
Widać, tak. Ale to się stanie.
A to się przewraca, wiesz?
Na palcach stań, to zobaczysz.
Jest.
No, cena jest, że tak powiem, odpowiednia do wartości.
Wszystkiego. Płyniemy do wyspy? To chyba jest najpiękniejsze miejsce, w jakim kiedykolwiek miałem przyjemność pływać. Tam jest Eunika, tam jest Patty i Filip, a tutaj jest przepiękna wysepka. Kolejna chatka.
Un bagno.
Aha, czyli tu jest bardzo mikroskopijna, ale jest prysznic. Ten sam zabójczy widok. Ha. Nie jest to największy taras. Buty się mieszczą. Tak, tu jest strych.
Czemu oni zrobili kuchenki na górze?
No właśnie, też kuchnia jest na górze, na tym skosie.
Ale się widać.
Kominek. O, wow.
Ale zero tarasiku.
Tak, tu taras jest jeszcze mniejszy, bo już się nawet buty nie mieszczą. A nie, prawie się mieszczą. I tutaj jeszcze jedna łazieneczka.
Letto, cucina qui.
Sporo jest tych pomieszczeń.
Sypialnia tu też nie ma tak.
Ok?
Mamy kolejną chatę z jakimś małym problemem z wejściem. I to chyba jest hit cenowy. Zobaczcie, jakie sąsiedztwo. Jak stare są te zabudowania. Tu przynajmniej łatwo dojechać, bo praktycznie tutaj można by zaparkować.
Ja nie wiem, czy to nie jest do przeniesienia.
Mhm.
Nie jest totalna ruina.
Uważaj, żeby ci nie zgilotynowała <laughs> głowy ta szyba.
Znaczy widoku na morze nie ma, jakbyś się nie wychylał.
Jest balkon.
Chodź, Filip.
No zobacz, tutaj troszkę te tynki do poprawienia, ale jest prąd.
Ale to jest tylko poddasze prześwitującym dachem.
Tak, tu są schody takie zagrażające życiu być może trochę.
Nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie. Aha, jest to takie poddasze.
Possible?
Diciamo di no.
Aha.
Żona się włamuje gdzieś. Aha, po prostu jest...
A, no okej.
Tarasu nie ma, bo go brakuje. No i słuchajcie, widok z tego okna. Z tego typu, nie na morze niestety, nie ta strona. Ale nie jest zły. Jedziemy teraz zobaczyć dom, z którym wiążemy naprawdę spore nadzieje.
A to dlatego, że jest on najtańszy i dlatego jest na pierwszym miejscu naszej listy domów do zobaczenia.
Ale co znaczy najtańszy? To znaczy za 1900 euro. I to nie za metr kwadratowy, tylko za całą chałupę.
Tak.
I to nie jest jakaś rudera do zwalenia od razu i postawienia nowej.
No zresztą zobaczymy na miejscu, ale na zdjęciach wygląda no, do remontu, ale jest łazienka, jest kuchnia, jest sypialnia i co najlepsze jest widok na morze z tego domu. Przynajmniej z zewnątrz po prostu widać morze. Właściciel wysyłał nam już filmiki, więc jeżeli to wygląda tak jak na tych filmikach, to naprawdę jest to mega oferta, bo to jest 6 km od morza, w takim zabytkowym centrum malutkiej mieścinki, no ale z takim widokiem za 1900 on spuścił zresztą o stówkę, bo było za 2000, no to rzeczywiście oferta godna uwagi.
Tak. Jest to południe Włoch, region, który też to trochę się wyludnia, no nie? Podobnie jak niektóre regiony w Bułgarii. Dlatego może jeszcze ten dom nie zniknął, może jest sporo takich ofert, nie wiemy, ale my czegoś tańszego i to w takim stanie jeszcze nie widzieliśmy. Także nie możemy się doczekać, żeby to zobaczyć.
No to jedziemy za właścicielem, już nas prowadzi do domku. Wyczekał się na nas troszkę, bo trochę się nie dogadaliśmy, na którą to my się umówiliśmy, bo wiecie, jak się przez tłumacza Kontaktuje, to jest to niełatwe, a on nie mówi po angielsku niestety w ogóle, my po włosku też nie.
A tłumacz, jak się okazuje, też nie mówi za bardzo.
A właśnie tu masz też takie androny.
Takie farmazony, że hej. No i tak się złożyło, że rano on nam pisze, że jest już w drodze na miejsce. A tak się głupio złożyło, że my byliśmy nad Morzem Śródziemnym, a należało przyjechać nad Adriatyk.
Tak.
Także wyobraźcie sobie całe Włochy, to znaczy no z prawej na lewą i to przez góry.
Poprzek, tak. Na szczęście jeżdżenie przez Włochy jest przyjemnością, bo podziwialiśmy piękne widoki i zjedliśmy <laughs> croissanciki na stacji i jesteśmy na miejscu. Na szczęście on poczekał. Tak wygląda okolica. W sumie ładnie.
No ta nadmorska, bo my będziemy się wspinać zaraz w górę gdzieś jakieś 6 kilometrów, ale za tymi domami jest przepiękna linia brzegowa i aż trudno uwierzyć, że ona nie jest wykorzystana, zagospodarowana tak na maksa.
No, tutaj w ogóle nie czuć jakiejś kurortowej atmosfery. Tak jest po prostu normalnie, prawdziwie Włosi sobie mieszkają i tyle. Okej, minęliśmy już jakąś część tej wioseczki, czy tam miasteczka.
I był jeden żywy mieszkaniec i to w miarę młody.
I 4 krowy, przepraszam.
Tak.
One też były żywe.
Ktoś je doi.
Wow, tu ktoś ma pandę.
I drugą.
Nie, to nie jest aż takie małe i aż takie wymarte, jak sobie wyobrażałam.
Tutaj dzieci miałyby pod górkę do szkoły.
Wow. Chyba się domyślam, gdzie jest nasz domek.
Znaczy, zaczyna mieć chorobę wysokościową.
<laughs> Ciśnienie w uszach wzrasta.
I nie wspominaj, że <laughs> patrzcie.
Ja nie mogę, jedziemy dalej do góry.
O, coś tu się będzie działo.
Okej, okej, okej.
Będzie jeszcze bardziej do góry i bardziej stromo.
Nie, no to jest po prostu...
Dobra.
Dla samej drogi warto było tu przyjechać na pewno.
To jest chyba taka najbardziej reprezentacyjna część miasteczka lub wsi, nie wiem jak to nazywać nawet. Te domy całkiem dobrze wyglądają. No i widok. Widok jest najlepszy. Jest bar, pizzeria. No musi być, przecież to jest włoskie miasteczko. Jakby mogło nie być, no tylko zamknięte. Chwilowo. Wow, czyli jest tu życie.
Ja już po prostu nie mam słów na to, jak tu jest pięknie. Tu z której strony byś nie wyszedł parę uliczek i się pojawiają takie widoki.
Tak. Czy to na morze, czy nie na morze, zawsze jest przecudnie.
Wiadomo, na morze najlepiej, może być też na kota.
Tutaj figi rosną, tam opuncje. O, dotarliśmy do domku.
Chodź, chodźcie, chodźcie.
Jakie pęknięcia, ale one są w elewacji raczej. Jest nowy licznik. Przez to okienko widać morze, tylko jest zamknięte, ale wyglądają. No są płytki normalnie, tylko 10 lat nikt tutaj nie mieszkał. Nawet kawałek lampy. Wszystko tutaj jest do niezłego odświeżania. No spękały mocno w wielu miejscach. Więc nie wiem, czy ta chata jeździ jeszcze. Jakoś tutaj się rusza, jakieś wstrząsy czy coś. To jest to okno właśnie, więc z niego widok jest, moi drodzy, taki. Tylko trzeba się nieco wychylić. Czyli brakuje, żeby ten widok był z drugiej, nie? No i teraz jest drugie wejście, jakby druga część tego domu. No bo z tej on się prezentuje tak. A, jeszcze jest okno tutaj na tą stronę. Tu mamy drugie pomieszczenie. Też te tynki troszkę poodpadały, ale ktoś się zabrał za remont już swego czasu. Tutaj miała być kuchnia, jest instalacja i elektryczna, i wodna. Tutaj jest łazienka, jest boiler. Też jeszcze nie podpięty. Prysznic. No i widok akurat z tego okna słaby, bo na sąsiadów.
Pojechaliśmy jeszcze pozwiedzać najbliższe miasteczko, które oferuje coś więcej niż jedna pizzeria zamknięta w tym momencie.
Nadszedł czas wylotu.
Pełni wrażeń wracamy, przemyślimy co i jak, czy coś kupujemy, czy nie. Wydajcie znać, czy któraś z tych ofert wydaje Wam się korzystna.
No i do zobaczenia.
No i widzimy się.
Z tej strony Marcin.
Eunika? Patrycja.
A no i jest jeszcze Filip. Jesteśmy rodzinką z Krakowa, którą ciągle nosi po świecie, a swoimi przygodami dzielimy się z wami na tym kanale. Najwięcej kręcimy się po Bałkanach, ale często bywamy też w Turcji, Grecji i we Włoszech, czyli na trasie legendarnego pociągu Orient Express. Zapraszamy do oglądania i subskrybowania, a także na nasz profil na Patronite.
And don't say you're sorry about it all.